Orszak Trzech Króli w Kozienicach. Koncert zespołu Piramidy. Druga edycja budżetu obywatelskiego w gminie Kozienice. Renata Jasek, witam i zapraszam na przegląd wydarzeń tygodnia. A zaczynamy od relacji z przebiegu tegorocznego Orszaku Trzech Króli w naszym mieście. szóstego stycznia w święto Objawienia Pańskiego setki osób wzięły udział w jedenastym już kozienickim Orszaku Trzech Króli. W tym roku odbywał się on pod hasłem Kłaniajcie się Królowie i nawiązywał tematyką do dwóch wielkich rocznic, które obchodzimy. Pierwsza z nich to rok jubileuszowy ogłoszony przez papieża Franciszka z okazji dwa tysiące dwudziestej piątej rocznicy narodzin Chrystusa, a druga to tysiąclecie koronacji pierwszego króla Polski Bolesława Chrobrego. Tradycyjnie początek trasy orszaku miał miejsce przed kościołem Świętej Rodziny po godzinie jedenastej. To tu odegrana została też pierwsza scena, walka dobra ze złem i wyruszenie brzemiennej Maryi wraz z Józefem do Betlejem. Następnie trzej królowie, dostrzegając na niebie gwiazdę, w specjalnym powozie przygotowanym przez Pawła Kibila podążyli za nią, by dotrzeć do Zbawiciela. W rolę mędrców Melchiora, Kacpra i Baltazara wcielili się Krzysztof Siembor, Grzegorz Kocyk i Jan Gajda. Królowie reprezentowali trzy kontynenty – Azję, Europę i Afrykę. Towarzyszyły im setki osób, które od rycerzy Kolumba otrzymały kolorowe korony i śpiewniki. Przewodnią kolendą była Do szopy hej pasterze. Orszak prowadzony przez gwiazdę przeszedł ulicami Głowaczowską, Legionów i Warszawską. Po drodze odgrywano kolejne scenki. Przy hali sportowej aniołowie ukazali się pasterzom i nakazali im ruszać w drogę, szukać niemowlęcia leżącego w żłobie. Kolejna scena odegrana została przed pływalnią i to była gospoda, pod dach której nie przyjęto brzemiennej Maryi Józefa. Z kolei przed liceum pokazano nastroje na dworze Heroda, jego złość i przerażenie, gdy dowiedział się o narodzinach Jezusa. Ostatnia scena odegrana została przed kościołem Świętego Krzyża. To tu w ubogiej, zimnej stajence narodził się Zbawiciel, a pokłony złożyli mu pastuszkowie, trzej królowie i uczestnicy orszaku.
Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony.
Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Przedstawiciele Kozienickiej Rady Rycerzy Kolumba Jarosław Pawelec i Grzegorz Przybysz podziękowali wszystkim uczestnikom orszaku oraz osobom zaangażowanym w jego przygotowanie. Głos zabrali też uczestniczący w orszaku goście. Ksiądz Dariusz Sałek podziękował koordynatorom całego wydarzenia, czyli Kozienickiej Radzie Rycerzy Kolumba imienia Matki Kazimiery Gruszczyńskiej.
Oni to wszystko przygotowali, oni nam to zrobili i ogarnęli logistycznie, zorganizowali i największe brawa należą się rycerzom Kolumba. Kolejny orszak Trzech Króli uważamy za udany i Bóg zapłać jeszcze raz wszystkim.
Właśnie tu celebrowaliśmy narodziny Jezusa Chrystusa, także pozwólcie, że w imieniu Zarządu Powiatu Kozienickiego, Rady Powiatu Kozienickiego życzę Państwu dużo zdrowia, spokoju, radości. Niech ten nowonarodzony napełni Was wiarą, miłością, nadzieją. Dużo optymizmu na ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty.
Ten Orszak Trzech Króli to, jak widzimy, ma bardzo trwałe przesłanie. Miłość, życzliwość i zjednoczenie. I to udowodniliśmy już nie raz na tych naszych obchodach Orszaku Trzech Króli i za to Państwu serdecznie dziękuję. Udowadniamy również, że nasze tradycje religijne też możemy obchodzić w sposób radosny, uśmiechnięty i śpiewający.
Przy organizacji orszaku rycerzy Kolumba wsparli Skok Energia, Gmina Kozienice, Kozienicka Gospodarka Komunalna, Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu, a także uczniowie, nauczyciele i dyrekcja Zespołu Szkół numer jeden, pierwszego L O, Szkół Podstawowych numer jeden, dwa, trzy, cztery w Kozienicach, harcerze, duszpasterze z obu kozienickich parafii oraz policja, która zabezpieczała przemarsz. Patronat honorowy nad wydarzeniem objęli marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik, starosta powiatu kozienickiego Krzysztof Wolski oraz burmistrz gminy Kozienice Mariusz Prawda. W gronie uczestników znaleźli się oprócz przedstawicieli władz lokalnych także przedstawiciele placówek oświatowych, różnych instytucji i organizacji oraz mieszkańcy. Na wszystkich po zakończeniu orszaku czekał poczęstunek, gorąca herbata i pączki dostarczone przez piekarnię Graham. Przenosimy się teraz do C K A, gdzie w czwartek odbył się noworoczny koncert muzyki filmowej. Znane i lubiane utwory usłyszeliśmy w wykonaniu zespołu Piramidy.
W wyjątkową muzyczno-słowną podróż po przebojach filmowych, ale też i polskich produkcjach filmowych zabrał widzów zespół Piramidy. Wystąpił on w czwartkowy wieczór dziewiątego stycznia w Centrum Kulturalno-Artystycznym.
Przygotowaliśmy taki koncert z piosenkami z polskich filmów i seriali. To jest, znaczy ja zawsze byłem fanem polskiego kina i gdzieś tam w tym kinie lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych kompozytorzy ówcześni muzyki filmowej tworzyli naprawdę kapitalne piosenki, które były używane w filmach w różnych momentach. Bardzo często też promowały te filmy. I tak naprawdę to jest klasyka polskiej piosenki artystycznej, bo okazuje się, że wszyscy doskonale znamy te piosenki, wszyscy je śpiewamy i my to po prostu przypominamy.
Za dzień, za dwa, za noc, za trzy, choć nie dziś. Za noc, za dzień, doczekasz się, wstanie świt.
W programie koncertu znalazły się między innymi utwory z takich produkcji jak Prawo i Pięść, Potop, Noce i Dnie, Jan Serce czy Kariera Nikodema Dyzmy. Podczas występu artyści wielokrotnie podkreślali ponadczasowość tekstów.
Piosenki tamtych lat, lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych miały w sobie ogromną wartość literacką. Teksty Wojciecha Młynarskiego czy Agnieszki Osieckiej absolutnie należą do kanonu polskich tekstów piosenkarskich.
Zespół Piramidy działa od dwa tysiące dziewiątego roku, koncertuje w kraju i za granicą. Na swym koncie ma kilka płyt. Aktualnie występuje w dwuosobowym składzie. Piotr Kajetan Matczuk, założyciel i lider zespołu, pianista, gitarzysta, aranżer, autor piosenek oraz gitarzysta Radosław Laskowski. Podczas koncertu podbili oni serca kozienickiej publiczności.
Pokochaj mnie z całych sił, pokochaj mnie na sto lat, pokochaj mnie, jakbyś był tak młody, jak był dawniej świat. Już zielenieje sad po burzy, nim roztopimy się w podróży. Ty kochaj mnie od nocy do nocy, aż po noc.
Liczy się wrażliwość widza, który przychodzi, a na nasze koncerty przychodzą widowie, widzowie świadomi, to znaczy wiedzą, na co przychodzą. I to są zawsze kapitalne spotkania. Ja zawsze lubię rozmawiać z publicznością w trakcie koncertów. Nie są to takie jakby zamknięte koncerty, że, że tylko piosenka i koniec. Zawsze jest jakaś interakcja. Mamy cały czas stałych przyjaciół, którzy nas regularnie odwiedzają na koncertach.
No i mam nadzieję, że po dzisiejszym wieczorze takich przyjaciół będziemy mieli też w Kozienicach.
Widzowie nie tylko wysłuchali znakomitych polskich kompozycji ze znanych filmów i seriali, ale też dowiedzieli się wielu ciekawostek dotyczących ich powstawania czy anegdot związanych ze znanymi i lubianymi postaciami z małego i dużego ekranu. Występ artystów został nagrodzony gromkimi brawami. Nie obyło się też bez bisów. Panowie na zakończenie koncertu zaserwowali kozienickiej publiczności utwór ze znanego serialu Czterej Pancerni i Pies. Do jego wykonania zaprosili też widzów.
I wszyscy razem. Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat. Do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy, przed nocą zdążymy, tylko zwyciężymy, a to ważna gra.
Zespół Piramidy wystąpił w ramach koncertu noworocznego rozpoczynającego cykl wydarzeń kulturalnych w Kozienickim Domu Kultury.
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku tutaj, w tej sali Centrum Kulturalno-Artystycznym będziemy mieć okazję gościć wspaniałe spektakle, koncerty, jak i również kabarety i seanse filmowe. Będą to niewątpliwie wyjątkowe chwile, które będą nie tylko bawić, nie tylko wzruszać, ale niewątpliwie również inspirować.
Tak więc, jak słyszeliśmy, dwa tysiące dwudziesty piąty rok zapowiada się bardzo atrakcyjnie, jeśli chodzi o wydarzenia kulturalne. A teraz kilka ważnych informacji od kozienickich strażaków na temat cichego zabójcy, jakim jest czad.
Trwa sezon grzewczy, a co za tym idzie, wzrasta ryzyko zatrucia tlenkiem węgla. Strażacy apelują o regularną kontrolę przewodów kominowych, instalacji wentylacyjnych, urządzeń grzewczych i montowanie czujników tlenku węgla, które odpowiednio wcześnie wykryją obecność śmiertelnego gazu. Czad, nazywany cichym zabójcą, nie jest wyczuwalny przez ludzkie zmysły.
Bezwonny, bezbarwny, jest bardzo szkodliwy właśnie dla, dla zdrowia i życia ludzkiego. Jest nieco lżejszy od powietrza, dlatego łatwo się z nim miesza i łatwo się z nim rozprzestrzenia. Potencjalnymi źródłami czadu, czyli tlenku węgla, są kominki, są piece gazowe, są podgrzewacze, podgrzewacze wody, piece na paliwa stałe.
Żebyśmy się ostrzegli od tego, potrzebujemy dobrej wentylacji, przede wszystkim tego źródła ciepła, które chcemy ogrzać właśnie nasze, nasze pomieszczenia mieszkalne lub dom, żeby ta wentylacja była prawidłowa i był dobrze doprowadzony na bieżąco tlen.
Chcąc czuć się bezpiecznie we własnym domu, zamontujmy czujnik czadu, który może uratować nasze zdrowie i życie. To naprawdę niewielka inwestycja we własne bezpieczeństwo.
Taka czujka czadu są to naprawdę niewielkie pieniążki, a są w stanie nam zagwarantować bezpieczeństwo nasze i naszych współlokatorów, użytkowników.
Apelujemy także o dokonanie okresowych przeglądów urządzeń grzewczych, układów wentylacji i odprowadzania spalin w budynkach mieszkalnych.
Przede wszystkim nie możemy zatykać kratek od wentylacji. Muszą być udrożnione, sprawdzone, żeby zlecać fachowcom drożność kominów. Wentylacja też jest bardzo tutaj niezbędna do tego, żeby ten dopływ tlenu świeżego był cały czas na bieżąco. Wtedy ten, te spaliny będziemy w stanie wypychać tyle, ile tlenu będziemy starali się pozyskiwać z zewnątrz, te spaliny w takiej samej ilości będą odprowadzone.
Na szczęście w ostatnim czasie na terenie powiatu kozienickiego nie odnotowano żadnej interwencji związanej z tlenkiem węgla. W dwóch poprzednich latach było ich dziewięć.
Jest to tendencja spadkowa, bo w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim odnotowaliśmy pięć zdarzeń na obecność tlenku węgla w domach mieszkalnych. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym już mamy spadek, zostało odnotowanych cztery takiego typu zdarzenia. Mamy nadzieję, że w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym piątym, takich zdarzeń tego typu nie będzie.
A już za chwilę w dalszej części aktualności powiemy o drugiej edycji budżetu obywatelskiego oraz zaproszeniu na wyjątkowy bal. Do dziewiątego lutego mieszkańcy naszej gminy mogą składać projekty w ramach budżetu obywatelskiego. Na ten cel przeznaczono dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. W naszej gminie ruszyła druga edycja budżetu obywatelskiego. Od siódmego stycznia do dziewiątego lutego mieszkańcy mogą zgłaszać projekty do realizacji. Może to być na przykład ciekawa inicjatywa, inwestycja czy organizacja wydarzenia. Zgłoszone projekty zostaną zweryfikowane pod kątem formalnym, a następnie poddane pod głosowanie mieszkańców. Te, które zdobędą największą liczbę głosów, będą realizowane. Z budżetu gminy przeznaczone jest na ten cel dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Koszt realizacji jednego projektu nie może być niższy niż dziesięć tysięcy oraz wyższy niż sto tysięcy złotych. Do czynnego uczestnictwa w drugiej edycji budżetu obywatelskiego gminy Kozienice zachęca też burmistrz Mariusz Prawda. Szczegółowe informacje zainteresowani znajdą na stronie w w w kropka b o kropka kozienice kropka p l. Przypominamy, że w ubiegłym roku w ramach budżetu obywatelskiego zrealizowano cztery projekty.
Przeprowadzony został cykl warsztatów dla dzieci i młodzieży Nakarmić mózg o zasadach zdrowego odżywiania. Zamontowano klimatyzację w sali gimnastycznej w szkole podstawowej w Janikowie. Zasadzono drzewka obok garaży przy ulicy Głowaczowskiej oraz doświetlono oświetleniem solarnym plac zabaw w Psarach. Zapowiada się dobra zabawa połączona ze wsparciem dla onkologii i hematologii dziecięcej w ramach trzydziestego trzeciego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Oto szczegóły. Gmina Kozienice, Ogród Jordanowski i sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Kozienice zapraszają na bal postaci z baśni i bajek dla WOŚP. Sobota, osiemnastego stycznia w godzinach od szesnastej do osiemnastej. Zabawa połączona jest ze zbiórką na rzecz trzydziestego trzeciego finału, który odbywa się pod hasłem Gramy dla onkologii i hematologii dziecięcej. Na bal kostiumowy zapraszamy dzieci z roczników od dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące siedemnastego. Prosimy o rezerwację miejsc, wpisując się na listę w godzinach między piętnastą a osiemnastą pod numerem telefonu czterdzieści osiem sześćset czternaście dwadzieścia pięć pięćdziesiąt sześć. Wpisowe do puszki stacjonarnej WOŚP wynosi od pięćdziesięciu złotych. Liczba miejsc ograniczona. Działania Kozienickiego Sztabu zostały objęte honorowym patronatem burmistrza gminy Kozienice Mariusza Prawdy. Gmina Kozienice i Kozienicki Dom Kultury zapraszają dzieci i młodzież do udziału w zajęciach w ramach akcji Zima w mieście Ferie dwa tysiące dwadzieścia pięć z K D K. Zapisy na zajęcia odbywają się w dniach od jedenastego stycznia od godziny dziesiątej do osiemnastego stycznia do godziny dwudziestej, do wyczerpania limitu miejsc poprzez stronę internetową Strefa Zajęć. W przypadku, gdy limit miejsc na zajęcia po osiemnastego stycznia nie zostanie wyczerpany, możliwe są dalsze zapisy osobiście w punkcie informacji Kozienickiego Domu Kultury, ulica Warszawska dwadzieścia dziewięć lub telefonicznie pod numerem czterdzieści osiem sześćset jedenaście zero siedem pięćdziesiąt do dwudziestego piątego stycznia. Szczegółowe informacje zainteresowani znajdą na stronie w w w kropka d k kozienice kropka p l. I to już wszystko w tym wydaniu aktualności. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia.